Weronika Wójcik, redakcja Elbląska. Na co najwięcej pieniędzy unijnych wydaje województwo ze szczególnym uwzględnieniem Elbląga?
No przede wszystkim w następnej perspektywie, bo o następnej perspektywie, rozumiem, mówimy, e, najwięcej środków zostanie przeznaczone na przedsiębiorczość, na wzrost potencjału gospodarczego e, naszego regionu. I tutaj przy, przy tym dużym potencjale miasta Elbląga, przy prężnie działających elbląskich firmach, jestem głęboko przekonany, że duża część środków trafi właśnie do tego miasta. My szacujemy, że z tego miliarda siedmiuset dwudziestu sześciu milionów euro ponad sześćset milionów trafi bezpośrednio na wsparcie przedsiębiorczości. W, w dużo, duże kwoty również pośrednio oczywiście wzmocnią nasz potencjał gospodarczy, bowiem inwestycje, które będą prowadzone przez samorządy, przez instytucje różnego rodzaju, też przecież będą wykonywane przez, przez przedsiębiorców. I mam nadzieję, że przedsiębiorców lokalnych.
E, A czy środki unijne pomogą nam poprawić jakość i dostępność miejsc pracy, zmniejszając bezrobocie?
Oczywiście, ażeby zmniejszyć bezrobocie czy, czy zwiększyć ilość nowych miejsc pracy, właśnie musimy inwestować w firmy, w przedsiębiorstwa, w ich konkurencyjność, w nowoczesne technologie. Dzisiaj nie wystarczy wyprodukować produkt. Trzeba go wyprodukować w najwyższej jakości, tanio i mieć umiejętności, ażeby działaniami reklamowymi, marketingowymi go sprzedać. Także to jest bardzo skomplikowany proces. Chcemy pomagać naszym przedsiębiorcom finansować te, te, te procesy i na to w latach dwa tysiące czternastym dwudziestym również dużo środków w regionalnym programie operacyjnym, ale również w programie Polska Wschodnia będziemy przeznaczać.
E, A czy widzi Pan szansę rozwoju turystyki Elbląga? Jeśli tak, to w jakim obszarze?
Jeśli chodzi o rozwój turystyki, to Elbląg ma olbrzymi potencjał. Ja podkreślam to na każdym kroku, bowiem dla mnie Elbląg to również Zalew Wiślany. Zbiornik wodny, który, który ma potencjał porównywalny z Wielkimi Jeziorami Mazurskimi czy z Pojezierzem Iławsko-Ostródzkim. Natomiast poprzez braki inwestycyjne przez ostatnie dziesięciolecia ten potencjał nie jest wykorzystywany. Stąd też konieczność inwestowania w bazę hotelowo-gastronomiczną, konieczność kolejnych inwestycji, jeśli chodzi o infrastrukturę portową, mariny, Po to, żeby można było tą turystykę wodną właśnie rozwijać. Cieszę się, że, że Frombork, który, który również w tym subregionie elbląskim jest położony, uzyska za chwileczkę status terenu uzdrowiskowego, bo to też kolejny element rozwoju turystyki na tym terenie. Cieszę się również, że, że przedsiębiorcy elbląscy łączą się w klastry, że powołali lokalną organizację turystyczną, bo tylko łącząc siły i tylko generując wspólną ofertę turystyczną, możemy ściągnąć więcej turystów.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.